Pora na walkę wieczoru. A więc za moment 5 rund, każda z nich po 3 minuty. Stawka, pas mistrza wagi ciężkiej Federacji DSF Kickboxing Challenge. Pas, który jest w posiadaniu Piotra Romankiewicza.
Ladies and gentlemen, making his way to the ring first is a 33-year-old kickboxing world champion, the former WKN belt holder with a record consisting of 40 victories and only 7 defeats.
A The Challenger, czyli tym, który spróbuje odebrać ten pas, będzie Tomek Sarara.
Representing Wisła Fight Club, the challenger, Tomasz Sarara!
To przekonanie, ta pewność Tomasza Sarary przed walką o pas, którego przecież nie jest posiadaczem, jest imponująca. Sarara opowiada o tym, że zgłupieje w ringu Piotr Romankevich z Białorusi i ma przygotowanych kilka niespodzianek na tego zawodnika, ale wyzwanie będzie niesamowicie ciężkie. Zresztą to w ogóle ciężka walka będzie, ponad 2 tony w ringu. 104 kg Sarara, 109 Romankevich. Oto Sarara, 33 lata, 190 cm wzrostu, 40 zwycięstw w zawodowym K1.
Coming out to the ring now, 28-year-old world and European champion with 26 big wins under his belt and only 5 losses.
Ale rywal naprawdę z najwyższej półki. 250 walk amatorskich, z czego 235 wygranych.
Tonight making his third title defense, the reigning, defending DSF Kickboxing Challenge champion, Petr Romankevich!
26 zwycięstw w 31 walkach zawodowych. Mistrz Federacji DSF Piotr Romankevich.
Niesamowitym atletą jest Petr Romankevich. 109 kg, ale to jest taki naturalny zawodnik super ciężkiej kategorii. Poza tym walorem fizycznym wnosi też naprawdę niezłą mobilność, no i przede wszystkim bardzo niebezpieczne uderzenia na głowę, na które będzie musiał uważać Tomasz Sarara.
Fantastyczne techniki nożne, szczególnie high kicki, wysokie kopnięcia, które ma opracowane Petr Romankevich na bardzo wysokim poziomie. Technicznie, a również pięściarsko przygotowany bardzo dobrze. Dwunastokrotny mistrz Białorusi, mistrz Europy WAKO z 2016 roku, wicemistrz świata WAKO z 2015 roku. Tych osiągnięć na swoim koncie Petr Romankevich ma sporo. No ale jeżeli popatrzymy na Tomka Sararę, jeżeli wspomnimy te wszystkie jego osiągnięcia, mistrz świata WKN w wadze superciężkiej w formule orientalnej, jeżeli ktoś wygrywa przed czasem z Tomaszem Możnym, ponad dwumetrowym kolosem, to dlaczego miałby nie stawić czoła takiemu rywalowi, jakim jest Petr Romankevich?
No ale Romankiewicz, 195 cm wzrostu, potrafił już Polaków pokonywać. Pokonał przecież Michała Turyńskiego, który miał świetną passę. Pokonał Dawida Żółtaszka i zapowiada, że teraz hat-trick dopełni na Tomaszu Sararze. Walka o pas mistrzowski, a więc 5 rund po 3 minuty każda.
W czwartej rundzie wygrał z Tomaszem Możnym Tomasz Sarara. Wcześniej jednogłośną decyzją sędziów.
No popatrzmy, bo tu spojrzenia zaczęli się ścierać jeszcze przed pierwszym gongiem obaj zawodnicy.
No spokojnie, to jest także budowanie tej atmosfery, to jest budowanie widowiska. Walka wieczoru, Tomek Sarara. Wygrana z Arturem Gorłowem, pokonany przed czasem Luciano Zampieni, pokonany przed czasem Andrzej Osadki. To ostatnie ofiary Tomka Sarary.
No znakomita jest ta passa Sarary i patrzmy na pierwszą niezwykle istotną zmianę w tej walce, bowiem Sarara boksuje, walczy z odwrotnej pozycji, co przecież wcześniej mu się nie zdarzało. To ma być właśnie jedna z tych niespodzianek przygotowana dla Białorusina Romankiewicza.
Natychmiast był prawy prosty, ale...
O, ależ trafił Romankiewicz i na deskach Sarara, no tam był cios mimo wszystko.
Nie, spokojnie, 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 spokojnie. Źle stanął Sarara, ale proszę zobaczyć, jak agresywny jest Romankiewicz. I myślałem, że wykona tę technikę po naciągnięciu głowy Tomka Sarary. Przepuścił znakomicie Tomek ten obszerny, potężny cios, ależ iskrzy od samego początku już nad lewym łukiem brwiowym Romankiewicza pojawiło się dość spore papuknięcie.
No szalał też Łukasz Jarosz, wstał z miejsca przed momentem, żeby podpowiadać Sararze, jak przetrwać ten kryzys, bo wydawało się, że Białorusin spowodował spore tarapaty. U Sarary teraz trzeba się odkleić.
Ach, latające teraz Superman w wykonaniu Romankiewicza. Jakżeż inny w wykonaniu do tych, które w tej chwili, do tej pory oglądaliśmy podczas dzisiejszej gali.
To są...
Rozbity nos u Tomka Sarary. No odczuł siłę tych ciosów, które tutaj mu zaaplikował Romankiewicz. Lewy sierpowy i prawy przed momentem.
No to straty są niesamowite, to dopiero nieco ponad 70 sekund rywalizacja, już rozbity nos Sarary, kłopot z łukiem brwiowym Romankiewicza. Zobaczmy, jak on rusza. 109 kg, a ta mobilność Romankiewicza jest kapitalna.
Front kick, ale za wolny u Tomka Sarary. Wyżej ręce, wyżej ręce Tomek. Trzeba trzymać gardę. Ruszaj się. Znowu próba zaskoczenia ze zmianą pozycji przez Romankiewicza. On zrobi taki sidestep, przeskakuje z nogi na nogę i rusza błyskawicznie do przodu. Troszeczkę to dezorientuje Tomka Sararę.
Bardzo szybkie nogi, rzadko spotykane jak na człowieka o tych gabarytach. Stara się wywierać presję Białorusin na Sararze, zamyka Polaka w narożniku.
Jezu, gdyby trafił tym backfistem, urwałby głowę.
No na szczęście głowa jest na swoim miejscu i głowa musi tutaj pracować, musi myśleć nad zmianą strategii Sarara w tej pierwszej rundzie. Lewy sierpowy z doskoku Romankiewicza, ale złapał to na gardę Tomasz Sarara.
Ostrożnie w tej chwili Tomek Sarara zdaje sobie sprawę z siły. W tym momencie chyba już wie, co wniósł do ringu jego rywal. Co wniósł do ringu mistrz Federacji DSF.
Dobre kolano na brzuch w wykonaniu Sarary. Te spięcia są elektryczne, no są niesamowite. Widzimy Łukasza Jarosza emocjonującego się tym pojedynkiem.
Po tej pierwszej eksplozji fajerwerków na początku tego pierwszego starcia, teraz walka delikatnie uspokojona przez jednego i przez drugiego. 20 sekund do końca pierwszej rundy. Mocne są, naprawdę mocne te low kicki, jakie serwuje Sararze Romankiewicz.
Wrócił do normalnej pozycji Sarara. A więc chyba ta niespodzianka nie udała się póki co.
Ale poczekaj, znowu zmiana pozycji na Mańkuta. I koniec pierwszej rundy. 5 rund przed nami. Na tyle zaplanowana jest ta walka, na tyle zakontraktowany jest ten pojedynek, jeżeli chodzi o walkę mistrzowską. Ale czy tu będziemy oglądać 5 rund?
To już trwa praca nad tym nosem Tomasza Sarary. No bo oczywiście utrudnione oddychanie to jest gigantyczny kłopot, jeżeli mówimy o pojedynku na tym dłuższym pięciorundowym dystansie.
Przez Tomka Sararę, sześciokrotny amatorski mistrz Polski, mistrz Europy, mistrz BMFA, mistrz FEN w kategorii do 95 kg, także Celtic Gladiator.
Ale Romankiewicz też ma się czym pochwalić, nie ma co do tego wątpliwości.
Druga runda. O, ładnie. Zaczął Sarara agresywnie, zaczął od low kicku i później uruchomił ręce.
No ten 33-letni polski wojownik wie, że to jest szansa, żeby wypłynąć na szersze wody po zwycięstwie nad Romankiewiczem, żeby zapewnić sobie jeszcze kilka naprawdę bardzo mocnych i ciekawych starć w Federacji DSF, więc będzie, myślę, polował już coraz intensywniej na brodę, na głowę Romankiewicza.
O, ładnie teraz przepuścił atak Romankiewicza Sarara, ale musi uważać na te low kicki. Teraz pośliznął się Romankiewicz. Tomek przecież zdobył pas mistrza świata WKN w kategorii superciężkiej. Mówiliśmy o tym, kiedy pokonał Tomasza Możnego. Głośny doping i wydaje mi się, że wraz z upływem czasu odpowiedni rytm walki będzie łapał Tomek Sarara. Wierzę w to!
No tak to wygląda w tej drugiej rundzie, zaczyna się czuć już nieco swobodniej Tomasz Sarara. Jest też aktywniejszy w defensywie, to nie tylko odpowiednia praca w ataku.
Pytanie tylko, jak kondycyjnie jest przygotowany Sarara, bowiem był zryw na początku drugiej rundy i teraz bardzo statycznie, jeden i drugi. Przypomnijmy, waga naprawdę najcięższa kategoria wagowa, powyżej 100 kg, jeden i drugi.
104 kg Sarara, 109 Romankiewicz. Zresztą Sarara ma za sobą także karierę bokserską, krótką na razie, stworzoną z jednej walki, ale były przymiarki do pojedynku chociażby z Michałem Cieślakiem na gali Knockout Boxing Night w Gliwicach, tam gdzie Artur Szpilka pokonał Mariusza Wacha.
No i teraz Tomek Sarara zaczyna wywierać presję na rywalu. Na razie ładny front kick, dystansujący.
A przede wszystkim poczuł się pewnie w ringu Sarara. Myślę, że ta premierowa runda, zwłaszcza jej początek, spowodowały, że troszkę nerwowości wkradło się w świadomość Polaka. Teraz jest już zupełnie inna wersja Tomasza Sarary.
Czy pokazał już pełnię swego arsenału, asortymentu technik, ciosów, kopnięć Petr Romankiewicz? Czy przygotował coś jeszcze? Teraz kolano zafunkcjonowało i szuka również teraz miejsca na kolejne kolano.
Stara się paraliżować absolutnie Sarara te próby Romankiewicza.
Ale bardzo dobrze, że w momencie, kiedy rusza Romankiewicz, chowa się za podwójną gardą, za szczelną obroną polski kickbokser. Dobry, tak jest, fajnie, zakończone to low kickiem na tylną część lewej nogi.
Sarara ma taką naturalną charyzmę w sobie, która przyciąga faktycznie uwagę kibiców i widzów.
No i koniec drugiego starcia.
No i to była niezła runda w wykonaniu Sarary.
Walka na wyniszczenie. Oczywiście, że tak, dużo lepsza niż pierwsza, którą oglądaliśmy, ale to jest taka walka na wyniszczenie, walka na bardzo fizyczna, bardzo siłowa. Obaj decydują się na mocny clinch, na mocne ciosy, na mocne kopnięcia. Nie stronią od wejścia, od zwarć, wejścia w dystans, od przepchnięcia rywala, aby pokazać swą dominację w ringu.
Tutaj była bardzo dobra akcja, lewy sierpowy po przepuszczeniu ataku Romankiewicza. Tutaj czujny w defensywie z kolei Sarara. Przede wszystkim również wywiera umiejętną presję w ringu Polak i to jest niezwykle istotne. Przynajmniej tak wyglądała ta druga runda w większości fragmentów.
I za moment trzecie starcie. Walka zakontraktowana na 5 rund. Pierwsza runda wydaje się dla posiadacza pasa, więc Piotra Romankiewicza. Druga runda w mojej ocenie dla Tomka Sarary.
Jakiś czas temu odkrył Sarara w sobie, że ma naprawdę bardzo silną lewą rękę i stąd właśnie pojawił się pomysł, żeby zmienił pozycję na odwrotną i żeby ewentualnie te kończące, finiszujące ciosy zadawał właśnie z odwrotnej pozycji lewą ręką.
Ależ ładny low kick przed momentem na wyprostną nogę. Znakomicie trafił Tomek Sarara. Przestawił tego olbrzymiego Białorusina, ale również trzeba uważać na te potężne low kicki Romankiewicza.
Ale ma świetne czucie ringu dzisiaj Tomasz Sarara. Zwróćmy uwagę, jak przepuszcza ataki Romankiewicza i rzuca no takim niebolesnym, ale jednak kłującym lewym sierpowym. Już dwie takie akcje wykonał w tej trzeciej rundzie.
No, wejście teraz takim prawym na dół Romankiewicza. Szukał backfista, ale nieskutecznie kolano u Sarary.
No, zagubił się gdzieś na tej mapie ringu Romankiewicz z tym backfistem i absolutnie pruł powietrza. Wiemy, ile energii i ile siły kosztują takie ciosy, które lądują gdzieś wyłącznie w powietrzu.
Otwiera sobie drogę tymi delikatnymi, z pozoru delikatnymi low kickami Romankiewicz. Wydłużony teraz prawy prosty.
Ale teraz umiejętnie i dobrze podkręcił tempo Białorusin. Będzie musiał Sarara za chwilę tutaj wrócić do gry.
Ładny prawy przed momentem.
To też Sarara nie ma takiej fizyczności znakomitej, wydawałoby się, pomimo przecież tytanicznej pracy, którą wykonuje na treningach, ale popatrzmy na boks zawodowy i na Adama Kownackiego. Jemu przez jakiś czas też wypominano sylwetkę, a on każdego kolejnego rywala nokautował, ostatnio wypunktował Charlesa Martina.
A zresztą kapitalnej walce, która obfitowała z jednej i z drugiej strony w otwartą wojnę i wymianę ciosów. Teraz przyjął mocne uderzenie Tomek Sarara. Ależ teraz kapitalnie, ależ trafiony, idealnie Petr Romankevich.
Ach, teraz!
Znakomicie znalazł się Tomek Sarara. Odwracał się Romankevich i strzelił krótkim lewym i złapał swego rywala.
Ale to ochraniacz na zęby Tomasza Sarary wystrzelił teraz bez ochraniacza, walczy Sarara, narożnik trzyma, pokazuje sędziemu, że zgubił gdzieś po drodze.
Rafał Petertil, który w tym momencie pojawił się, by włożyć ten ochraniacz. Tymczasem patrzę na ten lewy łuk brwiowy u Petra Romankiewicza. Superman przed momentem i naciągnięta głowa na kolano Tomka Sarary.
Bardzo szybko wrócił do gry, tak jakby nie do końca zgadzał się z interpretacją liczenia Romankiewicz.
Mocny low kick na wykroczną.
Zaczerwienione od razu to miejsce, po którym kopnął jak z furią Romankiewicz.
Poszukał podbródkowego. I teraz znakomite kolano. Zauważył Tomek Sarara, że trafił. Ruszył na koniec. Jaka szkoda, że zabrzmiał gong, bo kto wie, jakby się to potoczyło.
Ależ końcówka Sarary, no skrzywił się z bólu Romankiewicz i gdyby było jeszcze 20 sekund, kto wie, czy nie świętowalibyśmy właśnie nokautu Tomasza Sarary. Ależ dobra jest ta walka, emocjonująca, silna, trzymająca w napięciu cały czas. A jeszcze 6 minut emocji przed nami, chociaż to widmo nokautu zaczyna coraz mocniej świecić w ząbkach przy okazji 18. gali DSF Kickboxing Challenge. No proszę.
Grzegorz Skrzecz.
A więc jest akcent bokserski także na gali kickbokserskiej. Ależ z nieba spadła ta przerwa Romankiewiczowi. Myślę, że jeden z najpiękniejszych dźwięków, jaki w życiu usłyszał, to był gong kończący trzecią rundę.
Ale jak ruszył Tomek, kiedy zauważył, że trafił swojego rywala. Czwarta runda. Przedostatnie starcie.
No i teraz pokaże charakter i serce ten mistrz Romankiewicz, czy pretendent zdominuje tę walkę i zacznie wykonywać już koncertowo swoją robotę.
Minimalnie przestrzelona kolano u Romankiewicza na całe szczęście dla Sarary, bowiem sporo siły wsadził w tę technikę Romankiewicz. Teraz kolano w odpowiedzi Tomka Sarary. O, ładnie teraz, dokładnie wyczuł intencje Białorusina polski fighter. Wiedział, że będzie backfist, ustawiał się na tę technikę Romankiewicz.
Pięknie zgasił tę próbę Białorusina. Sarara wyprzedził tym lewym Polak idealnie atak Romankiewicza.
Nie ma podcięcia. Zwraca na to uwagę sędzia.
Robi wszystko Sarara, żeby wystać się!
Ależ pięknie! Idealnie trafił! Jakież kapitalne kopnięcie Tomka Sarary! Coś niewiarygodnego! To będzie koniec! Nie wstanie Romankiewicz! Wygrywa przed czasem Tomasz Sarara! Ależ kopnięcie!
Mamy mistrza DSF! Lewy high kick zdemolowany Romankiewicz! Umarł król, niech żyje król Tomasz Sarara! Uhu! Zaczyna się zabawa, no to jest ciężka waga i to jest wymowa kopnięć Tomasza Sarary.
Czekał, czekał, wyczekał i upolował swojego rywala. Idealnie wstrzelił się w timing. Opuszczona ręce zupełnie Petra Romankiewicza, a siła kopnięcia jest demolująca i zdemolował Sarara swojego rywala.
Wypracował to wszystko znakomitą trzecią rundą Tomasz Sarara i dzieła dokończył w sposób destrukcyjny w czwartej odsłonie. No panie Sebastianie, takie K1 to my chcemy oglądać.
Takie K1 to chcemy oglądać i takie K1 oglądamy. Mówiliśmy o tym, że niesamowite emocje będą w ringu i były, a walka, no, przedni sort, naprawdę.
Romankiewicz pokonał Turyńskiego, pokonał Żółtaszka i ta jego piękna droga w Federacji DSF kończy się na 33-letnim Tomaszu Sararze. No kto wie, kto wie, mamy tutaj chyba naprawdę kandydata do stania się taką sportową lokomotywą Federacji DSF. Wyszedł z kłopotów w pierwszej rundzie. Zaczął to wszystko układać pod swoje dyktando. Na zwieńczenie palce lizać. No i słyszymy to gromkie dziękujemy w ząbkach. Popatrzmy, co tu się wydarzyło. Lewy high kick i zatańczył najpierw na nogach lambadę Romankiewicz i potem padł na deski i został wyliczony do 10.
Udało mu się uniknąć jeszcze tego prawego sierpa. Proszę zobaczyć, idealnie, po delikatnym zwodzie.
Wyłączył światło Tomek Sarara Petrowi Romankiewiczowi. To, o czym wspominał, uwielbia walczyć z potężnymi rywalami. Przed czasem wykończył Tomasa Możnego, teraz przed czasem odprawił z kwitkiem Piotra Romankiewicza.
Jeszcze nie wrócił do siebie Białorusin. To jest ta wymowa i siła lewej nogi Tomasza Sarary. No te wszystkie opowieści Sarary, niektórzy sprzed walki traktowali to z dużym przymrużeniem oka, że opowiadał, że zdejmuje te różowe okulary i scenariusz jest taki sam jak w jego wyobrażeniach tych najlepszych, najciekawszych, najmocniejszych. I tak też stało się w ringu w Ząbkach. No nie zapominając o tym, że pewne kłopoty musiał w tej drodze przejść. No w ogóle rozbite oko Romankiewicza.
Długo, długo wstaje. Oj, oj, i rozbite oko zupełnie. Lewe.
Panie i panowie, czas na oficjalny werdykt walki wieczoru.
And new DSF Kickboxing Challenge champion is
Tomasz Sarara!
Nowym mistrzem w kategorii ciężkiej Federacji DSF Kickboxing Challenge zostaje Tomasz Sarara. No i w taki sposób odbiera się pas mistrzowi, po prostu go nokautując.
Przepiękna walka, znakomita wykończenie tego pojedynku przez Tomka Sararę. No, zrobił to jak na mistrza przystało i dlatego też pas mistrza Federacji DSF pojawi się na jego biodrach.
No ale ta premierowa odsłona gali DSF w telewizji polskiej pobudziła nasze apetyty i mamy nadzieję na więcej, będziemy czekać na więcej, również w tej królewskiej kategorii wagowej, bo poza wielkim Tomaszem Sararą jest kilku bardzo ciekawych pretendentów i są zawodnicy o tych najgłośniejszych nazwiskach, Daniel Omielańczuk czy Marcin Różalski, którego zobaczymy prawdopodobnie w akcji 23 lutego.
U Tomasza Sarary.
Oczywiście w innym miejscu kariery jest rzecz jasna Różalski, w innym Sarara. I teraz prezes DSF Sławomir Duba zapina ten pas na biodrach nowego mistrza.
Już założony pasem nowy mistrz Federacji DSF Kickboxing Challenge w wadze ciężkiej Tomasz Sarara.
Wielkie brawa i gratulacje dla Tomasza Sarary. No, w sposób koncertowy wykorzystał szansę, która się wytworzyła w tym pojedynku z Piotrem Romankiewiczem, czy też Petrem Romankiewiczem.
Walka królewski tron. Dwóch wielkich wojowników, Tomasz Sarara, Petr Romankiewicz.
Idealnie, idealnie trafiony Romankiewicz.
Kapitalna walka. I jeszcze raz Państwa prosimy o wielkie brawa na zawodników za walkę wieczoru.
W czwartej rundzie Tomek Sarara wygrywa przed czasem.
Tomasz Sarara, nowy król Federacji DSF Kickboxing Challenge.
Trzeba przyznać, pierwsza runda dla Piotra Romankiewicza. Jak na mistrza przystało, ruszył za animuszem, zaskoczył chyba troszeczkę Tomka Sararę. Druga runda, jak gdyby Tomek Sarara, który wyciągnął wnioski z tego, co się stało, był lepszym chyba od Białorusina. W trzeciej znowu Białorusin jak gdyby złapał odpowiedni rytm, ale w czwartej rundzie już nie było dyskusji.
Ale nie zapominajmy jeszcze o końcówce trzeciej rundy. Przecież tam niewiele brakowało, a już w końcówce trzeciej rundy by Sarara wykończył Romankiewicza.
Tak, Romankiewicza, no, czy uratował? Trudno powiedzieć. Rzeczywiście miał tam, przeżywał potężny kryzys Tomek Piotr Romankiewicz. Gong spowodował, że miał tę minutę na to, by odpocząć. Oto nowy mistrz najcięższej kategorii wagowej DSF po efektownym zwycięstwie nad Petrem Romankiewiczem.
Również dziękujemy, kłaniamy się nisko. Do zobaczenia i głośnego usłyszenia na kolejnej gali DSF Kickboxing Challenge, która już w styczniu po nowym roku.
A jeszcze wczoraj w magazynie Ring mówiliśmy o tym, że duży pada głośniej. No i tak też się stało. 109 kg Piotr Romankiewicz nie podołał, nie dał rady. I to Tomasz Sarara w sposób spektakularny, bo chyba z tym
Kilku osobom. Przede wszystkim chciałem złożyć życzenia wszystkim Polakom. Mamy w tym roku setną rocznicę odzyskania niepodległości. Pozdrawiam wszystkich. To są serdeczne życzenia dla nas, wielkie święto. To jest dowód na to, że z Polakami się nie wygrywa, że my zawsze przetrwamy i z nami się nie zadziera. Pozdrowić moją mamę, tatę, rodziców, którzy na pewno walkę tą przeżywali, swoją żonę, brata, którzy są tutaj obecni, kibiców, przyjaciół. Serdeczne pozdrowienia dla Krzyśka i dla Grubego, których nie może być dzisiaj ze mną. Podziękowania dla sponsorów, mam nadzieję, którzy byli widoczni, charakterni, Fitbite, Angelex, Siłownia Fitness and Body oraz Formów, napój izotoniczny. Przepraszam, że zamuliłem, a teraz na pytanie.
Nie ma problemu, twoje pełne prawo, nowy mistrz.
Tak, urwałem trochę czasu z walki, więc mam więcej czasu antenowego. Także wszystkim serdeczne pozdrowienia jeszcze dla menadżera Pawła, zapomniałbym. Wracając do pytania, nie szła mi ta walka, naprawdę źle w nią wszedłem. Romankiewicz mnie zaskoczył. Właściwie oglądając jego walki wiedziałem, że jest bardziej defensorem niż takim ofensorem. Wystartował na mnie, zrobił na początku kilka groźnych akcji. Miałem momenty zwątpienia w tej walce, naprawdę wydawało mi się, że będę miał wielkie tarapaty i takie chyba duża rutyna, opanowanie i siła spokoju, to co mi zawsze towarzyszy, pomogły mi naprawdę cały czas szachować spokojnie, być na tyle cierpliwym, że się faktycznie opłacało finalnie.
To tak na koniec króciutko, to była walka zapowiadana, nie, spokojnie, to była walka zapowiadana jako najtrudniejsza w twojej karierze. Taka w istocie była?
Tak ją czułem, naprawdę nie wiem, czy chodziło o mnie, że nie miałem jakiegoś swojego dnia, że się nie wstrzeliłem, czy że przeciwnik był na tyle dobry, że walczy się jak przeciwnik pozwala i może mnie na tyle zaskoczył, że stłamsił trochę mnie. Ja w głowie cały czas sobie powtarzałem, że on nie wytrzyma tego szalonego, szalonego tempa, które wrócił i dlatego uzbrajałem się w cierpliwość. Mówię, Tomek, spokojnie, on będzie zdychał, jeszcze przyjdzie moja pora. I tak wydaje mi się, że z rundy na rundę zacząłem go przełamywać. Znalazłem okienko, no i hop.
Tomek, serdeczne gratulacje, drodzy Państwo. Tomasz Sarara, nowy mistrz Federacji DSF w kategorii ciężkiej. Wracamy do komentatorów.
Wielkie, wielkie brawa dla Tomka Sarary. Tak można ten knockout można oglądać i oglądać i oglądać, szanowni państwo. I w taki oto sposób kończy się DSF Kickboxing Challenge, 18. odsłona. Mam nadzieję, że państwu się podobało, bo było efektownie. A to nie koniec sportowych emocji, jeżeli chodzi o TVP Sport.